Króluj nam Chryste, z tej strony Michał Ministrant i dzisiaj chciałbym Was poinformować o czymś takim, co teraz jest, co jest no jakby takim zagrożeniem dla nas w życiu chrześcijana, ministranta. No ogólnie u mnie to wygląda tak, że ze względu na to, że będą pozamykane szkoły, nie będę mógł chodzić do szkoły. Od 12 marca będę już siedział w domu i niestety do tego kościoła już nie będę mógł chodzić, służyć. Dla mnie to jest powiedzmy taka katastrofa trochę, bo ja tu 7 lat już chodzę jako ministrant i tak nagle stąd nikąd idzie wiadomość, że właśnie nie będę tutaj chodził, służył, tylko dlatego, bo wirus panuje, ale wiadomo, wszystko jest ważne dla naszego zdrowia, organizmu. Właśnie dlatego tak pan premier Morawiecki zadecydował, by właśnie my, licealiści, ci co się w technikum uczą, w podstawówkach, w żłobkach są, w przedszkolach, a żebyśmy zostawali właśnie w domach do dnia 25 czerwca i właśnie teraz będzie trwała taka kwarantanna społeczeństwa. Będziemy siedzieć no niestety w domu, ale miejmy nadzieję, a raczej miejcie nadzieję, że wy będziecie trwać w modlitwie, w szczególności dzisiaj, 11 marca o godzinie 20 będzie taka modlitwa, no będzie modlitwa przebłagalna o to, żeby właśnie epidemia tego koronawirusa jakby ustała. I to jest tajemnica chwalebna Różańca Świętego oraz koronka do Miłosierdzia Bożego. Więc mam nadzieję, że dzięki może właśnie tej modlitwie różańcowej, to się udało. Też polecam ministrantom, żeby odezwali się do patrona świętego Dominika Savio, a także do świętego Stanisława Kostki, który jest naszym patronem. No, nie wiem, jak to będzie z kościołami, czy będą otwarte, czy nie, a na pewno no, niektórzy rodzice mówią, żeby zostać w domu. Moi na przykład rodzice powiedzieli, żebym został w domu i ze względu na to właśnie będę się modlić, ażeby już 26, 7 marca wrócić tutaj, czyli w piątek, bo w piątki zazwyczaj chodzę do kościoła i właśnie dlatego tak mówię. I dzisiaj właśnie też warto młodzi skorzystać z sakramentu spowiedzi. Jeśli macie na przykład na 18, a może nie zdążycie, no mówi się trudno, ale właśnie dlatego ja korzystam z tego, że jest właśnie msza o godzinie 18 i jeszcze nie ma tego dnia właśnie 12 marca, w którym to mamy siedzieć w domach i no, odizolować się od ludzi w szczególności. I dlatego mam nadzieję, że ta modlitwa będzie trwać. Modlitwa nasza, modlitwa właśnie za osoby zakażone koronawirusem i też oczywiście tą epidemią są raczej zarażonymi mogą być też dzieci, bo dzisiaj był jeden przypadek właśnie dziecka, który na koronawirus jest zarażone. I ogólnie umierają na to osoby takie bardziej starsze i no i dlatego właśnie tak trzeba im też pomagać. Ostatnio na Facebooku widziałem właśnie jest taka akcja, aby pomóc dla starszych sąsiadów, żeby młodzi pomagali, bo mają lepsze organizmy. Chociaż właśnie wiadomo, jak widać, dzieci też mogą być zarażone na koronawirusa i nie wiadomo, co z tym można zrobić. Oczywiście polecam też takie akcje i pozdrawiam pomysłodawcę tego właśnie przedsięwzięcia. Ja ją akurat, tą osobę akurat ja znam osobiście, tak? No i chciałbym wam powiedzieć, że no trwajcie w tej modlitwie. Wiem, że to już powtarzałem parę razy, ale trwajcie w modlitwie, bo ona jest najważniejsza. Nawet jeśli, drodzy licealiści, ci co w technikum się uczą, z szkoły podstawowej, drodzy rodzice, jeśli na to patrzycie, módlcie się. Módlcie się o to, żeby właśnie ta epidemia koronawirusa przestała, chociaż wiadomo, teraz też sezonowa grypa jest. No i mam też prośbę, jeśli można, no żeby w czasie właśnie trwania tej takiej izolacji, żeby przyjmować duchowo Pana Jezusa poprzez to, żeby oglądać transmisję mszy świętej. Na przykład w niedzielę jest msza święta o godzinie, z tego co pamiętam, 7 i ona jest w Krakowie. Chociaż nie wiem, czy teraz będzie transmitowana w niedzielę, ale się to okaże, czy będzie, czy nie. Ale mam nadzieję, że powrócimy do kościołów i że wyjdziemy z domów, będziemy się cieszyć, będziemy zadowoleni z tego, że Pan Bóg właśnie chciał, abyśmy właśnie przez ten czas właśnie modlili się do naszej Matki, do Maryi. I tym sposobem chciałbym zakończyć ten odcinek, więc proszę o to, żebyście właśnie siedzieli w domach, nigdzie się nie szwendali po galeriach, chociaż one będą zamknięte. No bo to jest dla naszego zdrowia, aby ten koronawirus jakby już zaprzestał. W sumie to też mówił pan minister zdrowia. Więc stosujmy się do tego. Chociaż wiadomo, nie będzie takich typowych rekolekcji, to jeśli wam się uda, to możecie spytać, czy ksiądz ma jakieś słowo dla was i może możecie te słowo jak najbardziej rozważać. I wiem, że na pewno będą jakieś negatywne komentarze, jakieś heheszki i memy z tego, że gadam o tym, że koronawirus i że w domu zostać, ale spokojnie, bo trzeba przede wszystkim zachować spokój i mam nadzieję, że wyjdziemy z tego cało. Króluj nam Chryste.